Bardzo serdecznie. Witamy w kontekście tego, co wczoraj zdarzyło się na Komisji Transportu Parlamentu Europejskiego. Otóż oficjalnie zostaliśmy poinformowani, że tak zwany trilog, czyli Komisja Europejska, Rada Unii oraz Parlament Europejski podjęły decyzję, kompromisową decyzję w sprawie żywotnie dotyczącej znaczącej polskiej firmy, jaką jest firma L K, L H S, linia hutnicza szerokotorowa, firma, która mieści się w Zamościu, jest największym pracodawcą tego regionu, zatrudnia tysiąc trzysta osób. Jak na tamte warunki Polski południowo-wschodniej jest to liczba olbrzymia. Otóż w ostatnim roku toczyły się prace w Unii Europejskiej odnośnie tak zwanego recastu, czyli nowego, nowych regulacji unijnych dotyczących rynku kolejowego. Udało się w Parlamencie Europejskim, polscy europosłowie ponad podziałami politycznymi potrafili to przeforsować, że Parlament Europejski głosami przeszło czterysta do dwustu, dwa do jednego w sumie, przeforsował uczynienie od tego recastu, od tej rezolucji, od, od unijnego prawa w tym zakresie wyjątku, tak zwanego polskiego wyjątku, wyjątku dla firmy L H S, to znaczy ona by nie podlegała pod te same regulacje co największe firmy kolejowe, jako że jest na tle wielu innych europejskich przewoźników firmą no, dużą, gdy chodzi o region, ale małą, gdy chodzi o Europę. Tymczasem, i to jest ta informacja bardzo bulwersująca, okazuje się, że mimo tych ustaleń Parlamentu Europejskiego najpierw w listopadzie zeszłego roku w pierwszym czytaniu, następnie w maju tego roku w drugim czytaniu, gdy doszło do tak zwanego trylogu, czyli tego ciała, w którym spotykają się przedstawiciele trzech organów Unii, czyli Komisji, Rady i Parlamentu Europejskiego, Komisja Europejska przeforsowała przy poparciu Rady Unii rezygnację z tych, tego specjalnego traktowania dla tej polskiej firmy. Co nas najbardziej bulwersuje, Rada, a więc tam, gdzie jest rząd Rzeczypospolitej Polskiej, w tej sprawie w ogóle nie interweniowała. Wszyscy podkreślają, że w tej sprawie rząd, a konkretnie minister za to odpowiedzialny, minister Nowak, był kompletnie bierny. Nie było żadnej skutecznej interwencji rządu premiera Tuska w tej sprawie. No co to oznacza? To oznacza, że ten zawarty tak zwany kompromis między Parlamentem Europejskim, Komisją Europejską a Radą, który będzie w lipcu głosowany ponownie w Parlamencie Europejskim, jeżeli zafunkcjonuje, oznaczać będzie konieczność zwolnień zapewne bardzo znaczącej części pracowników L H S, linii hutniczej szerokotorowej, co będzie w tym regionie cierpiącym i tak na bardzo duże bezrobocie, będzie rzeczą niesłychanie dotkliwą. Ponadto będzie to również oznaczało restrukturyzację tej spółki, a warto podkreślić, że była to jedyna spółka w strukturze P K P, która była samowystarczalna, która przynosiła zyski, do której polski podatnik nie musiał dopłacać. No to teraz będzie uśmiercona. Oskarżamy rząd premiera Tuska, oskarżamy zwłaszcza ministra Nowaka o to, że w tej sprawie był kompletnie bierny. Kompletna bezczynność to jest wizytówka pana ministra Sławomira Nowaka w tej właśnie kwestii. I jeżeli rzeczywiście tam nastąpią zwolnienia, to niech ludzie zwalniani z L H S-u wiedzą, że zawdzięczają to kompletnemu nieróbstwu i braku pomyślunku ze strony obecnego rządu.
Kilka słów, skąd ten wniosek o wyłączenie z liberalizacji rynku kolejowego właśnie L H S-u. Otóż jest to jedyna linia, która w Europie ma inne parametry, czyli ma szerokie tory na wzór rosyjski. I jest zorganizowana wspólnie z, w formie jednej spółki i to jest sytuacja tego typu, że infrastruktura nie jest wydzielona od zarządzania ruchem, czyli infrastruktura jest własnością spółki prowadzącej ruch. Tak to można określić, natomiast w skali całego kraju, na wszystkich innych liniach, infrastruktura jako polskiej linie kolejowej jest wydzielona i dopuszcza do ruchu, udziela dostępu przedsiębiorstwom, które chcą prowadzić ruch kolejowy. Czyli tutaj jest dostęp przedsiębiorstw ułatwiony, na tym właśnie ta liberalizacja rynku kolejowego polega, żeby do infrastruktury dostęp miał każdy, kto chce kupować wagony, lokomotywy i chce jeździć po torach. Właściwie na tym to polega. I w L H S-ie to Miało być, w intencją wniosku było wyłączenie właśnie z tej liberalizacji rynku kolejowego, żeby ta struktura pozostała taka, jaka jest. Rzecz polegała na tym także, że tutaj był zarzut Komisji Europejskiej, że wy jesteście bardzo wygodni, nie chce wam się inwestować w kolej, cała Europa inwestuje dużo w kolej, Polska tych inwestycji w kolej unika i też chcecie tutaj uniknąć inwestycji w kolej. Dlatego, że wprowadzenie do tej pakiet, do pakietu liberalizacji L H S-u powoduje, że trzeba znacząco zwiększyć przepustowość tej linii, a więc, a więc dokonać wyłączenia infrastruktury, powołania dodatkowej właśnie tej podziału, podziału na dwie spółki lub też infrastrukturę L H S-u dodać do polskich linii kolejowych i wyłączyć spółkę przewozową, która już jest, i innym spółkom, które zechcą być zakładane na tej linii, ewentualnych konkurencyjnych dać dostęp. Dotychczasowa jest sytuacja tego typu, że L H S na tej linii w pełni sobie radził z zapotrzebowaniem przewozowym ze strony krajów szerokotorowych, czyli Białorusi, Ukrainy, Rosji i w, pew-, w tym zakresie także notował niewielki zysk, ale jednak nie taki, żeby było go stać na inwestycje w infrastrukturę. Z tego tytułu będzie konieczność dużych nakładów państwowych, żeby tę infrastrukturę w takim zakresie przebudować, żeby znacznie zwiększyć przepustowość, to znaczy zwiększyć szybkość poruszania się po tej linii. Z punktu widzenia masy przewozowej nie jest to na najbliższe lata konieczne. I stąd dziwi ta, ta niechęć, zaniedbanie rządu w tym zakresie, ponieważ sygnał z Parlamentu Europejskiego, że udało się partie koalicyjne z poszczególnych ugrupowań parlamentarnych przekonać do tego naszym europarlamentarzystom, żeby wyłączyć tę spółkę właśnie z tego pakietu liberalizacyjnego i potem gdzieś tam po cichu Komisja Europejska i w ramach Rady też współpracy z Radą Europy, Europejską no, doprowadziła do tego ustalenia, że jednak nie wyłączamy. To będzie kosztowne dla Polski. Nam brakuje pieniędzy na utrzymanie, na dotowanie polskich linii kolejowych i stale jest walka o to, w jakim zakresie te dotacje mogą mieć miejsce. Tymczasem wejdzie konieczność już wymuszona przez Komisję Europejską dużych inwestycji na linii szerokotorowej, które z punktu widzenia przewozowego w najbliższych, ja mam taką ocenę, że w najbliższych dziesięciu latach wcale nie są potrzebne, bo te, te remonty, które są robione na tej linii, wystarczającą szybkość utrzymują i to zwiększenie szybkości dla przewiezienia towarów tą linią specjalnie nie jest potrzebne. Natomiast może być zainteresowanie przewozami przewoźników zagranicznych na tej linii, dlatego że ta linia daje bezpośredni kontakt ze Śląska z Rosją i w pewnym sensie tak jakby wyłącza naszą kontrolę nad tą linią. Dwa, że L H S w tej postaci, w jakiej jest, ma koncesję także na przewozy towarowe na całą Polskę. I w sytuacji prywatyzacji cargo, jeżeli by dochodziło do realizacji przewozów specjalnych, na przykład związanych ze sprawami wojskowymi i innymi, to i ta firma państwowa mogłaby na terenie, na terenie całego kraju uzyskiwać odpowiednie zlecenia przewozowe. Jeżeli ona zostanie w pełną liberalizację wprowadzona, to też będzie to niezwykle utrudnione, bo w tym momencie trudno powiedzieć, kto się stanie właścicielem tej spółki. Stąd, a jednocześnie istniała jakby wola zgody na to, żeby ta spółka była wyłączona, więc pytanie, czy to jakieś, nie, czy, czy nie miały w tym udziału jakieś zakulisowe działania, bo w Parlamencie Europejskim według mojej wiedzy wszystko szło bardzo łatwo i tutaj negocjacje te, które prowadzili europosłowie, no, były początkowo za akceptacją rządu, ponieważ zarówno ugrupowania obecnie, jeśli chodzi o władze koalicyjne, jak i opozycyjne, zgodziły się, że trzeba niezależności państwowej tej spółki bronić. I nagle gdzieś tam poza tym wszystkim powstała, powstało odstępstwo, którego rząd w żaden sposób nie, nie bronił i nie zajął oficjalnie, chyba że nieoficjalnie, bo oficjalnie nie zajął jakiegoś publicznego stanowiska, które by wskazywało na to, że pierwsza decyzja Parlamentu Europejskiego była właściwa.
Tylko jeszcze jedno zdanie. Ja chciałem tylko bardzo podkreślić, że w tej sprawie P K P jako takie zachowało się bez zarzutu. Wszystkie informacje, które były nam potrzebne w Parlamencie Europejskim, mieliśmy. Bardzo chciałem pochwalić dobrą współpracę ponad podziałami europosłów Prawa i Sprawiedliwości, Platformy, P S L, S L D. Tu naprawdę graliśmy w jednej polskiej drużynie. No dzisiaj, gdy pytałem europosłów z Platformy, jak skomentują zachowanie rządu, mówili, że nie chcą o tym mówić albo milczeli, bo rzeczywiście tutaj rząd zachował się, jakby był niemy, a przecież właśnie w Radzie te decyzje są podejmowane i oczywiście możemy mieć pretensje do komisarza Lewandowskiego, że w Komisji Europejskiej nie powalczył o to, ale tak naprawdę tutaj możliwość realną zablokowania tej decyzji, szkodliwej nie tylko dla L H S-u, nie tylko dla Zamościa, gdzie jest siedziba tej spółki, nie tylko dla e, Lubelszczyzny, ale w ogóle dla e, e, polskich kolei generalnie miał rząd. Tutaj wielki grzech zaniechania, który może skutkować zwiększeniem bezrobocia w tym regionie.